Zobacz, w ilu językach jest napisane proste słowo kocham Cię. W tylu językach. Zapraszam Ciebie na horoskop. Krótki horoskop dla każdego znaku. Horoskop miłosny od dwudziestego do dwudziestego szóstego listopada. Zaczynamy od baranka. Z dwóch talii wyciągnę dla każdego znaku karty miłosne. To są dwie talie, jeśli chodzi o miłość. I zobaczymy, jakie jest przesłanie na ten tydzień. Na nadchodzący tydzień od dwudziestego do dwudziestego szóstego, od poniedziałku do niedzieli, jeśli chodzi o miłość dla baranka. Na Twojej drodze będą się pojawiały znaki cuda w tym czasie. Boskość, jeżeli w coś wierzysz, tak, pomoże Ci rozpoznać te znaki cuda. Mogą to być jakieś powtarzające się numery, jeśli będziesz o jakiejś osobie myśleć, jakieś piórka. Jeżeli w dobrym kierunku idziesz w swoim życiu, te znaki będą się pokazywały, te cuda. Osoby samotne jak najbardziej mogą bardzo być blisko do, mm, do poznania kogoś, tak czuję. Zobacz, druga karta, która wypadła, to jest warte czekania. Jest coś, co warto na to czekać. Coś, co będzie przyjdzie w Twoim życiu w wyznaczonym czasie, będzie ważniejsze niż coś, co by przyszło szybciej, bo to jest coś dużego, na co warto czekać. Hmm, dobra, teraz będzie byk. Horoskop między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada dla byka. Proszę Wszechświat o przekaz, jeśli chodzi o miłość. Dla byka. Jaki jest dla Ciebie przekaz poniedziałku do niedzieli, jeśli chodzi o miłość? Mamy pierwszą kartę. Tutaj spójrz głębiej, jeśli chodzi o Twoje emocje odnośnie miłości w tym tygodniu. Musisz spojrzeć w głąb siebie, odkryć te emocje. Umieć je rozróżnić, czy to jest pragnienie miłości, czy ta relacja, w której jesteś, jest warta Twojej uwagi. W tym czasie pomyśl o tym. Druga karta mówi o separacji. Czy nie ma nikogo mm, takiego w Twoim życiu, za kim tęsknisz? Jeżeli jesteś singlem, to może być ktoś z przeszłości. Może jakaś relacja jest nie do końca zakończona. Jest separacja na ten czas. Bliźnięta teraz będą. Bliźnięta. Bardzo proszę z tej talii kartę przekaz dla bliźniąt między dwudziestym a dwudziestym szóstym.
To będzie ta karta. O, przepiękny przekaz. Szukaj sposobów w tym tygodniu na ominięcie przeszkód, abyś odnalazł to szczęście. Jeżeli są jakieś przeszkody, spróbuj je ominąć. Druga karta to jest romantyczne uczucie. Jest jakieś romantyczne uczucie między tobą a jakąś osobą i trzeba by było to, to uczucie pokazać tej osobie, żeby ona wiedziała, że to uczucie istnieje. Spróbuj ominąć wszystkie przeszkody i pokaż uczucie komuś. Ciekawy przekaz. Następnym znakiem zodiaku będzie rak. I wybierzemy sobie dwie karty, wyciągniemy z przesłaniem na miłość między dwudziestym a dwudziestym szóstym. Mamy pierwszą. I tutaj jest przesłanie, żebyś poświęcił w tym tygodniu więcej czasu na zbadanie swoich głębszych emocji, których doświadczasz. Przyznaj się przed sobą, jakie to są uczucia, co ty czujesz w środku. Zobacz, druga karta mówi o tym, że ta osoba, która jest przy tobie, może być tym właściwym, tą jedyną osobą. Jeżeli ktoś dziś jest w twoim życiu, to jest ten, ten właściwy, ten jedyny, ta jedyna. Wow! To jest fajny przekaz. Następnym znakiem będzie lew. Zaraz tylko ja go odnajdę. Dobrze, mamy lwa. I przekaz dla Ciebie, jeśli chodzi o miłość, między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada. Jaki jest dla Ciebie przekaz, lwie? O, to jest ciekawe. Wiesz, że wciąż na nowo i na nowo spotykamy się z naszymi ukochanymi, z naszymi bliskimi. Jeżeli ktoś w reinkarnacji wierzy, to rozumie, o co chodzi. Wydaje mi się, że jakaś osoba jest, z którą byłeś w relacjach w innych życiach. I to jest coś związane z miłością. Może tę osobę już znasz. Ona jest twoją bratnią duszą. Wezwij ją przez afirmacje, przez modlitwy, przez wizualizację. To pomoże wam być razem. To znaczy, że na twojej drodze ma się pojawić osoba, którą już znasz. Rozpoznasz ją po prostu. Piękny przekaz dla lwa. Teraz będzie panna. Proszę przekaz, jeśli chodzi o miłość, między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada. Jedną kartę z tej talii miłosnej.
Twoje serce będzie mocniej biło, gdy będziesz przy tej osobie blisko. Zwróć uwagę w tym tygodniu, czy to serce nie zabije mocniej przy kimś, kogo spotkasz albo o kim pomyślisz. Zwróć uwagę. Też jest tutaj, czuję, że to gdzieś romans jest bardzo blisko, bo tutaj też jest pokazane, że jest między wami magia, jest, y, błyszczy, iskrzy, y, są fajerwerki. To tak jakby ktoś był tobą zainteresowany, ale ty też powinnaś, powinieneś to czuć, panno. Po prostu jest tu miłość, tu aż iskrzy między wami. Jest coś pięknego. Zwróć uwagę w tym tygodniu. Waga teraz. Proszę o przekaz dla wagi między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada. I przekaz jest dla Ciebie taki, żebyś poświęcił, poświęciła wago więcej czasu na przemyślenie swojej sytuacji, aby uzyskać jasność, jeśli chodzi o miłość. Przemyśl, jak wygląda Twoje życie miłosne. Druga karta jest kartą flirtu. Tu chyba nie trzeba za bardzo tłumaczyć. Wydaje mi się, że coś się dzieje w Twoim życiu gdzieś. Ktoś jest kimś zainteresowany, ktoś z kimś flirtuje. Przemyśl to, przemyśl, żebyś miał jasny obraz tego, czy to jest warte czegoś, może tu warto w coś zainwestować. I następny znak zodiaku. Mamy tutaj Skorpiona. Przekaz, jeśli chodzi o miłość, między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada. Skorpiona. I mamy kartę. U, siła, power, power miłości. Jest jak magnetyzm. I tutaj y, dwie dusze, one mogą się scalić w jedno. Tak jak, tak jak bratnia dusza czy bliźniaczy płomień po prostu wychodzi z jednego. To taka piękna miłość. Coś gdzieś jest. Zobaczymy drugą kartę. Jest jakiś związek, którym, któremu powinieneś dać szansę. Daj szansę tej relacji. To może z tego być piękne partnerstwo, piękna miłość. To znaczy, że ta osoba gdzieś jest w otoczeniu albo w twoim życiu. Tylko wystarczy połączyć duszę i serca. Daj temu szansę. Mhm, to jest piękne. Proszę wziąć drugą kartę. Strzelca. Bardzo proszę o przekaz, jeśli chodzi o miłość, na nadchodzący tydzień między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada.
Dla strzelca, jaki jest przekaz? Strzelec. Najpierw z tej tej. O, surprise! Proszę bardzo, niespodzianka. Coś czuję, że może w tym tygodniu Cię wszechświat zaskoczyć. E, ukochana ta osoba albo wszechświat postawić na Twojej drodze kogoś. Może o kimś zaczniesz myśleć. Proszę bardzo, bratnia dusza. Ojej, wygląda mi na to, że może pojawić się na Twojej drodze bratnia dusza. Tak. Jeśli o kimś myślisz, to jest Twoja bratnia dusza. Może się pojawić albo już ona jest w Twoim życiu. No pięknie, bo zaskakuje Cię z tym. Sam się zaskoczysz, że to z, z tą osobą Cię tak wiele łączy i jesteście wersją lepszą siebie, gdy jesteście razem. Hmm, koziorożec. Zobaczymy koziorożca. Przekaz dla koziorożca. I tutaj mamy pierwszą kartę. Um, to jest znaczenie takie, żebyś um, szanował, uhonorował osobę, którą kochasz, swoją ukochaną osobę, a wtedy wasz związek będzie silniejszy. Trzeba szanować tą osobę, nie podważać jej zdania i nie kompromitować. I bądź optymistyczny, jeśli chodzi o twoje życie miłosne. W takim razie myśl optymistycznie y, o miłości i ta miłość y, przyjdzie, jeżeli jesteś singlem, a jak jesteś w związku, to szanuj swojego partnera i ta miłość wróci. I to w tym tygodniu. Wodnik. Proszę, przekaz dla wodnika między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada. Jaki jest przekaz w miłości? Hmm. O, to jest akurat karta bardzo ciekawa. Bądź gotowy, wodniku, na przyjęcie tego w tym czasie, co los dla ciebie zaplanował. A co on dla ciebie zaplanował? Może z drugiej talii dopowiadam. O, e, forgiveness and learning. Hmm. W takim razie to nic za ciekawego. Wygląda mi na to, że prawdopodobnie pokutujesz, jeśli chodzi o miłość. Wygląda tak, że u niektórych wodników nie jest za ciekawie. To jest jakaś lekcja od losu. Jak karma brzmi troszeczkę. No, ostatni znak zodiaku, rybki. Jaki tu będzie przekaz dla Was między dwudziestym a dwudziestym szóstym listopada? Pierwsza karta. O, o zaufaniu, zaufaniu w tą miłość, w ten związek. Jeśli jesteś singlem, zaufaj, że miłość się pojawi. Jeśli masz kogoś, zaufaj, że ta relacja to jest ta właściwa, nie podważaj tego, przynajmniej w tym tygodniu, prawda? I na druga karta mówi o tym, że jest mnóstwo chemii, atrakcji między wami, magnetyzm, bardzo silna chemia między wami. Chyba brzmi dobrze, prawda?
Zawsze ta dziewczyna mi przypomina czerwonego kapturka, jak na nią patrzę. No ale chemia jest, także tutaj może w tym tygodniu dziać się wiele. Myślę też, że jakaś osoba może mylić to z miłością i myśli, że tylko chodzi o fizyczność, ale to jest nieprawda. Zaufaj, że też jest tu miłość. Buziaki.